Assassin's Creed Odyssey tym razem przenosi nas w okres starożytnej Grecji i pierwszy raz w historii serii oferuje graczom możliwość wyboru płci głównej postaci. Tak więc wraz z rozpoczęciem rozgrywki wybieramy, czy chcemy zagrać Alexiosem czy Kasandrą. Co ciekawe, wybór postaci nie jest tylko kosmetyczny, ale ma znaczenie w kontekście podejmowanych decyzji i w pewien sposób wpływa także na fabułę opowiadanej historii. Opcja ta łamie schemat serii i bez wątpienia wprowadza pewien powiew świeżości. W przeciwieństwie do poprzedniej odsłony serii, a więc do Origins, Odyssey wzbogacona została o możliwość wyboru kwestii dialogowych podczas rozmowy z napotkanymi postaciami. Co równie interesujące, wybór odpowiedzi i nasza reakcja na wydarzenia fabularne prawie zawsze mają swoje konsekwencje. Dotyczy to zadań z głównego wątku fabularnego, ale czasami także drobnych misji pobocznych.
I guess I owe Markos a little visit.
Do Assassin's Creed w wielkim stylu powracają bitwy morskie. Oprócz zasypywania przeciwnika gradem strzał różnego rodzaju, nieraz przyjdzie nam go staranować. To właśnie na taranowanie studio położyło tu spory nacisk, dzięki czemu rozgrywka jest tu mocno dynamiczna. Warto zaznaczyć, że nasz statek możemy ulepszać i podnosić jego wartość bojową. Możemy także rekrutować nową załogę i ją szkolić, przez co gra oferuje sporo zabawy na różnym polu. Odyssey to także mocno rozbudowany system walki. Najnowsza część pozwala wypracować nam swój własny styl i sposób na pokonywanie przeciwników. Jednak biorąc pod uwagę ich różnorodność, dobór oręża uzależniony będzie częściowo od sytuacji, w której się znajdziemy. Na duży dystans użyjemy jednego z kilku rodzajów łuków. W bezpośrednim starciu z bronią białą w dłoni możemy wykonać atak lekki oraz silny. Bronić możemy się dzięki unikom oraz parowaniom. Warto także zainwestować punkty doświadczenia w możliwość wykonania szarży czy choćby słynnego spartańskiego kopniaka. Starożytna Grecja będąca tłem opowiadanej historii jest nie lada gratką dla miłośników historii. Odnajdziemy tu sporo nawiązań do prawdziwych wydarzeń historycznych, a lokacje odtworzone są z dbałością o najdrobniejsze szczegóły. Co ciekawe, w grze dostępnych jest sporo smaczków, takich jak choćby możliwość posłuchania najstarszej na świecie piosenki zachowanej w całości, a więc Epitafium Seikilosa. Świat gry daje nam przy okazji ogromne poczucie wolności, jest piękny i różnorodny, a oprawa graficzna oraz dźwiękowa to standardowo już najwyższa półka. Podsumowując, to gra Assassin's Creed Odyssey nosi oznaczenie PEGI 18. Dostępna jest na konsolę PlayStation 4, Xbox One oraz na PC-ty. Oferuje rozgrywkę wyłącznie dla jednego gracza. Jest grą przygodową i idealnym prezentem dla wszystkich miłośników historii oraz fanów asasynów wszelkiej maści.